A więc siemandero, moi drodzy, witam was z krainy mlekiem i miodej, <laughs> miodem płynącej, yy, z krainy R M-ów jak na razie, bo jest ich tutaj od groma, ale to nieważne. Przygotowaliśmy dwa sprzęty, w zasadzie trzy sprzęty, który stał przed chwilą tutaj, ale już sobie klient odebrał. Nie zdążyłem, e, nagrać filmu tak, żeby sobie trzy ładniutko stały gotowe, bo wyglądało to spoko, no ale to nieważne. W każdym razie pozdrawiam, Tomasz z Gliwic. E, oby sprzęcior służył w odśnieżaniu. Tutaj będzie kładzior z okolicy, tutaj kładzior dla Tomasza. O, jest jeszcze C F K osiemset pięćdziesiąt dla, w sumie też dla Tomasza. Ostatnio trzech Tomaszy kupiło, kupiło kładziory. <laughs> Także niesamowite. C F ki też się gdzieś tam pojawiają. Eee, troszeczkę ta dostępność się zwiększy, ale teraz opowiem wam o tych R M-ach, bo R M-jaki najbardziej jakby w tej chwili u nas, e, no schodzą totalnie. Także elegancko. Tutaj mamy wersję tak zwaną full face, czyli taką jak moja domóweczka z akcesoryjnymi bumperami. No doposażona generalnie we wszystko, co było możliwe. Tak samo przód, przedni bumper, e, pług, pług elegancko z przednim montażem. Także gdy sobie go ściągniemy, zostaje nam tylko ten element. On nie zabiera, e, raczej prześwitu podkładem. Zmienia się tylko kąt natarcia trochę z przodu na gorszy, także po zimie sobie to odkręcamy, ale i tak możemy z tym jeździć w sumie. Także, także spoko. E, tutaj <laughs> haha, jutro w ogóle mamy zamiar jeździć e, quadami z chłopakami. Tutaj Błażej po ostatniej jeździe zostawił sobie Rema u nas i już go dwa tygodnie nie odbiera, także Błażej, jak go jutro nie odbierzesz, to, <laughs> to ja ci go po prostu ten sprzedam komuś. Teraz wam może opowiem troszeczkę o tym, co tu zamontowaliśmy. Tak jak mówiłem, bumpery dodatkowe, dodatkowo, e, spray gaśniczy, dodatkowo L E D Osrama, także, e, no, także w nocy będzie widoczność. Tubę narzędziową zawsze można sobie tutaj coś wrzucić, poza tym wygląda to całkiem spoko. Grzane manetki, e, grzane manetki firmy Shark, bo są, e, bardzo spoko. Uchwyt na telefon, to jest skład wersji Trophy, czyli wiadomo, snorkle, osłony spodu. Mm, tutaj generalnie mamy taką ciekawą opcję, y, totalnie oryginalny kufer dedykowany do tego quada, y, R M z kanistrami, które też są dedykowane, nawet tutaj macie logo R M A. Y, no i to generalnie wygląda sztos.
Ale też no nie kosztuje mało, <laughs> ale to mniejsza z tym. Także tak to sobie wygląda. E, oczywiście, aha, generalnie tak, to jest oryginalny kufer, a tutaj jest kufer w zasadzie nieoryginalny, ale tej samej firmy i różni się wyłącznie tym, że nie ma tutaj znaczka R M A i tutaj tych miejsc na kanistry. A poza tym są to tak naprawdę dwa totalnie identyczne kufry, identyczne. E, tak w ogóle to jeszcze odnośnie tych R M-ów, e, jest jeszcze taka pośrednia wersja, Comfort się nazywa, czyli w porównaniu do zwykłej wersji jest ona wyposażona w osłony aluminiowe spodu. Być może pojawią się też sprzęty z osłonami z H D P A, czy tam H D P E. I ta wersja ma oprócz spodów, ma jeszcze podgrzewane manetki razem z kciukiem. Oryginalne R M A, także spoko. Także generalnie na rynku polskim mamy trzy wersje R M A. Mamy wersję standardową, e, czyli jakby bez dodatków. Mamy wersję Comfort z osłonami spodu i z grzanymi manetkami. No i mamy wersję Trophy. A Comfort w zasadzie, znaczy Comfort, y, standardowa wersja wygląda tak. Tutaj są te e, czerwone, o których miałem wam nagrać coś, ale oczywiście wam jeszcze nie nagrałem, bo czasu jest tyle co na lekarstwo. Także tak wygląda wersja standardowa. Od komfortu różni się tym, że nie ma osłon spodu i nie ma grzanych manetek. W zasadzie tyle. A, no i tak to wygląda. Przygotowywujemy sobie kładziory. E, za niedługo jeszcze jakaś tam dostawa będzie kolejnych. Troszeczkę też gdzieś tam dostawy C F-ek może zaczną ruszać. Także to też na plus, jakieś tam pięćset dwadzieścia mamy. No i generalnie ten magazyn na ogrodzie. <laughs> Magazyn na ogrodzie w re. Jutro jesteśmy z chłopakami tymi, co ostatnio umówieni. Będę ja, będzie Jacek na Stelsie, no i będzie Błażej na R M-ie, jak sobie nie zapomnę go <laughs> odebrać. Jestem strasznie w ogóle napalony na jazdę, coś więcej chciałbym jeździć, ale na tygodniu to jest po prostu tragedia z tym wszystkim. To jest tragedia, bo tego czasu nie ma. A jutro demóweczka będzie przepalana, jak widzieliście ostatnio u siebie też mm, zamontowałem kierownicę tą zamortyzowaną, która amortyzuje, <laughs> jak sama nazwa wskazuje. Yo. E, Garminka sobie będę jeszcze jutro testował. Generalnie ta kierownica jest sztosem i to polecam każdemu w R M-ie, bo robi to totalnie fajną robotę. E, mała zmiana w Polarisie. E, możecie sobie zgadywać. Jeszcze nie jest projekt ukończony, ale coś tu jest zmienione. Moi drodzy, żegnam się z wami z tej, z, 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 żegnam się z wami z pochmurnej Kolbuszowej. Byleby jutro nie padał śnieg, bo będzie smuteczek. Także moi drodzy, zbliża się koniec roku. E, jak szukacie kosztów i macie firmy, no to wiadomo, że najlepszym zakupem jest co? Quad. <laughs> Siemandero, peace yo.